Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej konferencji prasowej Małopolskiego Sztabu Wyborczego. Z okręgu numer dwanaście pan poseł Tadeusz Arkiel, z okręgu numer trzynaście pani posłanka Katarzyna Matusik-Lipiec, z okręgu numer czternaście lider listy pan poseł Andrzej Czerwiński, z okręgu numer piętnaście kandydat na senatora pan marszałek Roman Ciepiela. Jest to oficjalne rozpoczęcie kampanii parlamentarnej w Małopolsce. Chciałbym dzisiaj zaproponować następującą agendę spotkania. Przede wszystkim powiedzieć kilka słów na temat kampanii. Potem pani Katarzyna Matusik-Lipiec przedstawi naszą pierwszą akcję ogólnopolską Polska w budowie, a potem każdy z panów posłów i pan marszałek przedstawi to, co jest najbardziej istotne w ich okręgach wyborczych. Stawiamy się głównie na spotkania z wyborcami, na realizowanie poszczególnych, poszczególnych eventów z udziałem przedstawicieli władz centralnych. Będziemy chcieli w poszczególnych powiatach, żeby takie spotkania się odbywały. Następnie chcielibyśmy zaproponować również opozycji debaty programowe, porozmawiajmy o faktach. I to będzie, zamierzamy to robić od drugiego września. Raz w tygodniu taką, taką debatę programową z udziałem naszych liderów i z, z kandydatami z innych list wyborczych, którzy oczywiście przyjmą zaproszenia. Jeszcze jedna bardzo istotna rzecz, którą chciałem podkreślić. Będziemy prowadzić bardzo szeroką akcję profrekwencyjną. To znaczy nie skierowaną konkretnie na głosowanie na Platformę Obywatelską, bo liczymy na to, że wyborcy nas ocenią pozytywnie i, i będą na nas głosować, natomiast żeby jak najwięcej osób brało udział w wyborach.
To jest początek naszej kampanii i sposób prowadzenia tej akcji Polska w budowie jest przede wszystkim rozpoczęciem rozmowy z Polakami, z naszymi sąsiadami o tym, co w ostatnich czterech latach w Polsce się działo, co, co udało się przez ten czas zrealizować. Strona ma charakter inter, interaktywny, więc jest to bardziej dialog. Chcemy doprowadzić do sytuacji dialogu, nie tylko przedstawiania tego, co w ostatnim czasie było realizowane. Strona daje również możliwość dodawania inwestycji przez internautów, tych inwestycji, które mieszkańcy Polski, Polacy uznają w swoim regionie za, za ważne, za te, które zmieniły wizerunek Polski w, w ostatnim czasie. Polska w, w budowie to jest akcja ogólnopolska. Ta broszura jest podzielona na dwa etapy. Pierwsza część to są inwestycje w danym regionie.
Oczywiście subiektywnie wybrane, a kolejna część to są inwestycje z terenu całej, całej Polski. Od jutra do Państwa domów zapukają nasi wolontariusze ubrani w koszulki Platformy Obywatelskiej. No i będą chcieli rozpocząć dialog i dyskusję z, z Państwem. Będziemy zachęcali do odwiedzania strony internetowej, będziemy zachęcali do rozmowy o Polsce, o tym, jak w ostatnich czterech latach zmieniała się Polska. My uważamy, że zmieniała się na lepsze.
Na teraz udało się pozyskać z piętnastu krajów kwotę osiemdziesiąt dwa milionów euro, czyli dwie trzecie potrzebnej kwoty. Polska tą, tą ustawą, nasz kraj będzie mógł przekazać dotacje w wysokości około dziesięć milionów euro w okresie do dwa tysiące piętnastego roku na, na, na to, aby te tereny w Oświęcimiu w przyszłości mogły również być dostępne, żeby się nie zniszczyły. Myślę, że to jest taka jedna z ważniejszych ustaw dla Oświęcimia, ale tak jak mówię, też z punktu widzenia obowiązków, jakie nasz kraj ma, jeżeli chodzi o zachowanie tych obszarów, które symbolizują pamięć wielu ludzi.
W ostatnich wyborach w powiecie nowosądeckim był najlepszy wynik PiSu. I to jest też swoiste wyzwanie przed nami, żeby pokazać ludziom, wyborcom, że te cztery lata nie były statyczne, tylko dynamiczne, gdzie rzeczywiście coś się zmieniło.
Do roku dwa tysiące czternastego są już zakontraktowane prawie wszystkie środki finansowe, które pochodzą między innymi z funduszy europejskich. I możemy być dzisiaj pewni, że zostaną zrealizowane największe w his-, powojennej historii Polski inwestycje, między innymi inwestycje infrastru-, infrastrukturalne w Małopolsce.
Jeżeli
Tak, myślę, że już
Indywidualnie.